Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien oraz Attaccama i witamy Was dzisiaj z...
Attaccama! Z nową aktualizacją środową z SSO.
Dokładnie. Ty tam widziałam, że mówisz, który dzisiaj jest, to tam powiedz, bo ja nie mówię.
Tak, dziś jest... <laughs> Haha, haha, dzisiaj jest środa, 12 października, moi drodzy.
<laughs> Który dzisiaj jest? <laughs> 2016 roku.
Tak, jeszcze.
Nie 2000, 2000, pamiętajcie o tym. Dobra.
2000.
2000. <laughs> Przechodzimy do aktualizacji, ponieważ dla niej tutaj jesteśmy. Nowe maści waszych ulubieńców. Witajcie w środowej aktualizacji. No jakby była jakaś inna poza środową, a to nic.
Tak.
Ekstra czas na urodzinowe zadania. Szybkie przypomnienie ze względu na problemy techniczne z grą w ostatnich dniach. Dajemy wam dodatkowy tydzień na uczestnictwo w urodzinowych zadaniach. W całym Jorvik. Oznacza to rozwiązywanie quizów przez kolejne dni. No i właśnie o to chodzi, że tutaj odsyłam was do mojego filmu,
Będzie adnotacja.
gdzie wam po prostu tam dałam wszystkie odpowiedzi prawidłowe, bo tak zrobiłam te quizy, że stwierdziłam, że muszę to jakby <laughs> oddać odpowiedzi. No, więc odsyłam. A teraz czas Attaccama będzie czytała najlepszej, fajnej aktualizacji. Jej!
Jej! <laughs> Nowe maści koni, ale ja się cieszę, bo ten obrazek tam jest prześliczny i ten Morgan wygląda... No dobrze, już czytam. <laughs> W tym tygodniu mam...
<laughs> I ten konik wygląda pięknie.
Tak. <laughs> Tak. Nowe maści koni. W tym tygodniu mamy dla Was nowe maści ulubionych ras. Te nowe piękności nie mogą się doczekać spotkania z Wami. <laughs> Raczej my z nimi.
No nie. <laughs>
Nowe maści waszych ulubieńców. Nowego kuca islandzkiego spotkacie w nowej grani za 969 starcoinsów. Morgana w Jodłowym Gaju za 790 oraz konia pełnej krwi angielskiej w Księżycowym Sierpie za 890. Mamy nadzieję, że wam się spodobają.
Jasne, czekamy na to, absolutnie czekamy, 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 tym bardziej, że nas stać.
Tak, my jak... Tak, i jak widziałyśmy w ogóle tę aktualizację, to było takie jej! W ogóle...
Jej! I w ogóle mamy podobną liczbę Starcoinsów, różnimy się jednym Starcoinsem, sobie może coś kupię.
Tak.
<laughs> Za jednego Starcoinsa coś kupię może.
Nie, bo nawet jakbyś pojechała z przyczepą, to masz za 2 starcoins.
Ale coś jest za jednego Starcoinsa, coś było kiedyś.
Chyba lody.
No, jakaś taka ten... Dobra. Nowe ubrania. Po tygodniu mody centrum handlowe zrobiło się naprawdę ciche. Może sprawdzicie, jakie nowe ubrania pojawiły się w sklepowych półkach w tym tygodniu. No, a coś dla koni? Dobra, targ koni.
Mhm.
W tym tygodniu targ koni rozkłada się w zachodnim przylądku. No i oczywiście Star Stable Show. Nie zapomnijcie obejrzeć kolejnego zabawnego odcinka Star Stable Show i oczywiście cudownego tygodnia.
Bla, bla. Albo zapomnijcie.
Uściski od całego zespołu Star Stable. My też ściskamy cały zespół Star Stable.
Możemy już iść? Możemy już iść? Możemy już iść?
No dobrze, idziemy, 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 bo Attaccama chce zrobić Morgana. Szybko, szybko, szybko.
Nie wiem jeszcze, czy chcę...
Szybko, szybko, bo on mi się na tym zdjęciu najstraszniej podobał.
No bo jest piękny.
No.
Ale gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Ale gdzie on... Ej, nie mam tu koni, gdzie są?
O matko, o matko. O mój Boże, jaki on jest piękny.
Oj, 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 oj.
Ale on jest prześliczny.
Oj, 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 oj. Ja, i ma ten taki, ten dereszowata, tak? To jest maść chyba.
No, o Jezus.
Taka, na którą, czy jabłkowita, jak to się nazywa?
Jabłkowita, tak. To jest właśnie ta, którą ja uwielbiam.
I on, ale poczekaj, jeszcze nie kupuj, kupimy później.
Ja, nie, no, no.
Pierwszy chodźmy jeszcze do innych.
Tak, tak.
Ale ma trzy skarpetki ma jasne, widzisz?
Ale
No jeden.
no co ty gadasz?
No, kurczę.
<laughs> Ma trzy, tylko jednej nie ma.
<laughs>
Ale te jego oczy i pysk taki ciemny.
Ale no. Jesteś fajny. A taka ma to ty.
Tak, to ja. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Jest świetna. A jakie ma oczy w ogóle? Jakie on ma oczy? Szare, niebieskie.
Niebieskie.
<gasps> Ale ładne. Ale śliczne.
No, ale jest cudowny.
Ale jest piękne.
Dobra, chodź, gdzie dalej?
No co, nowa grań.
Księżycowy się...
Albo księżycowy księżyc.
Mhm, dobra.
To co, zajazd przy moście, nie? Trzeba się tepnąć? Czy tam na Nilmera bardziej?
Tak. <clears throat> Wzgórze Nilmera.
No ale poczekaj, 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 bo ja jeszcze jadę.
No ja też jadę, zaraz obok ciebie.
O, fuck się, no ta dupa. Mocno pojechała. <laughs>
<laughs>
Tak się pospieszam do Anglika. Chociaż Anglika mojego uwielbiam, a wszystkie są konie siwe, ale i tak, wiecie, nie?
Czekaj, czekaj, gdzie jest wzgórze Nilmera?
<laughs>
Bo ja tutaj było zaznaczone, a ja szukam.
Wzgórze Nilmera, tak.
Jezu, ale to są chyba najładniejsze maści tutaj w SSO. Są, no, najbardziej zbliżone do prawdziwych.
<clears throat>
<clears throat>
A Anglik, na którym jeżdżę, nie jest zbliżony do prawdziwej?
No ten, którego ty masz, jest bardzo.
No właśnie. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o siwusy, to zgadzam się z tobą. Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
No. Siwusy w końcu są siwe, a nie białe jak mleko.
No właśnie, albo jakieś takie szare, brudne.
Mhm.
Śliczne są. Jak ja nie lubię...
Omega, omega, omega.
<laughs> Jak ja nie lubię siwych koni, tak te są bardzo ładne.
<laughs> A ja właśnie uwielbiam siwe konie.
No ja właśnie lubię gniady, kary albo izabelowate.
No gniady też są ładnie. W ogóle mówię, że ten Anglik, którego ty masz, bardzo im się udało, ale o Boże, ten Morgan jest cudowny, mimo że mam wszystkie Morgany, <laughs> jakie tylko są.
Naprawdę? Ja mam dużo Anglików, nie?
No. No wiem.
A nie mam wszystkich. Dobra, to co, grań czy sierp?
Nie wiem, wybieraj.
To może grań.
Bo tam jest Anglik.
Nie wiem. <laughs> Chyba tak.
Tak. Tak.
Widzisz, tak instynktownie mnie tam ciągnie. <laughs> Nie pamiętałam tego, gdzie jest Anglik. Dobra.
Zobaczymy, zobaczymy. Ale może jego też wezmę, bo on też jest siwy. A, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A, to może Islanda też weźmiesz, bo jest siwy.
Nie, Islanda nie wezmę, bo Islandy też mam wszystkie.
O Jezus Maria.
No chodź tu, gdzie ty jesteś?
No moment, bo ja jeszcze tutaj się ładuję. Gdzie jesteś? Halo.
No, na górce.
Poczekaj, już jadę.
Jadę! No ruszaj, ruszaj!
Widzę te twoje podkolanówki niebieskie.
Śliczne są, nie?
No, śliczne.
<laughs> Śliczne są, nie?
<laughs> Śliczne.
No. Jej!
Ej, ciekawe. Jezu, jestem taka ciekawa. Pierwszy raz od dawna naprawdę jestem tak ciekawa tych koni.
No ja byłam ciekawa, jak był ten Anglik tutaj. Ten, którego mam.
Omega, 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 omega.
Gdzie te konie, gdzie te konie, gdzie te konie? To ten tutaj? Nie. To tutaj?
Nie, tutaj są...
Koło Szajera?
Nie, to jest Lipek.
No właśnie.
Lipek. <laughs> Ej.
Lipek. To gdzie on jest?
No właśnie.
Halo, proszę państwa, gdzie mój Angol? Tutaj to nie jest, nie, to jest fryz.
Tu jest puste miejsce.
Proszę państwa, coś państwu się zbagowało. Proszę państwa, no takiego Liptona to ja nie chciałam. To jest Lipisan.
Czekaj, poczekaj moment. Ja jeszcze muszę czytnąć raz, bo może coś przeoczyłam.
Lipicański.
W Nowej Grani kuc islandzki.
No widzisz, czyli tutaj są gdzieś Islandy.
A widzę go!
Tutaj! Tutaj.
No, ale ja jestem lamą, Boże.
Ale śliczny też. Niuniek ma fajny nosek taki ma. I grzywę ładną. A oczka?
Ojejku!
Ojej! <laughs> Ładny jest.
Ale fajny jest, no.
Ładny jest. I też ma tą maść taką śmieszną.
Jest... No.
Znaczy, bo one mają taką tą grubszą sierść, nie?
Mhm.
Ej, ładny jest.
Ojejku, ładny, no.
Ładny jest. Kurde, no.
Mhm. Ale ja nie, Islandzik dla mnie nie, ale jest śliczny.
Dobra. Lecimy do tego. No. Lecimy do nowej grani. Do tego, do sierpa. To chodź na pierwsza polecimy.
No, okej.
A, idę do Anglii.
Póki co Morgan, póki co Morgan.
Ja na razie nie wiem.
Nie!
<laughs> Co jest?
Poczekaj, bo mi tutaj... Okej, jest tu pusta ściana, której nie mogę przejść.
Okej.
Między sklepem a domem. No, taka niewidzialna ściana.
No spoko. No spoko. No cóż, da się? Da się. <laughs> Że biegniesz też.
A miałam taki ekstra plan. Nie kupisz żadnego dnia, żadnego. Jeszcze dzisiaj to sobie mówiłam.
<laughs>
Póki nie wytrenujesz wszystkich <laughs> tych, które masz.
No ja tak mam, słuchaj, potem nie kupuję. Naprawdę. Potem tak miałam, że już nie.
No, ale ja się nie mogę powstrzymać. No przestań teraz takie... Nie, daj spokój.
No. No teraz nie. A gdzie ty jesteś? Biegniesz, dobra, okej.
No za tobą jadę.
Boję się tego mostu. Dwa razy zawisłam tutaj w powietrzu. Nad tą przepaścią.
Tak?
Mhm. Trochę się boję tego mostu zawsze.
No.
Nawet jedno zdjęcie gdzieś mam na Facebooku, jak wiszę sobie, wiesz?
Wiesz, że ja nigdy nie jeździłam tędy pieszo.
Naprawdę? Ja lubię tędy jeździć.
A ja nigdy nie jechałam.
Ja lubię tędy jeździć. Jest tak fajnie. A no, archeologii nie zbierałaś?
Jechałam? Ha, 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 bo ja mam. Ja jeszcze w dud tego nie znalazłam.
No dobrze, ale archeologię to masz i tu, i tu przecież.
Jak i tu, i tu.
Możesz mieć i tu, i tu archeologię.
Ale ja nie zrobiłam jeszcze tego w ogóle w tym. W Dudzie nie oddałam temu.
Mhm, ale no spoko.
Questu.
Który to?
Uuu.
Ten tutaj?
No.
Tą śrubkę ma taką dziwną, nie? Taką mięsistą.
No właśnie taką mocno i ten nozdrze takie <clears throat> bardzo ciemne.
Czy Anglik ma taką...
Chociaż ja nie chcę.
On ma taką... Mój też ma taką śrubkę mięsistą, ale aż taką... Ej, ale ładny jest w sumie, z boku jest bardzo ładny, wycieniowany jest ładnie.
No ja wiem, że ty jesteś fanką <laughs> Anglików.
Śmieszny jest. Ale ja chyba nie kupię żadnego konia.
Czemu?
Bo ja na nim nie będę jeździć. <laughs>
A dlaczego?
No bo jak będę na nim jeździć, jak ja jeżdżę na tym, no na tym, o, na tym jeżdżę, tym panu tutaj. Kurde. On też ma taką śrubkę, ten mój, taką tą śrubkę ma mięsistą mocno. Ale nie aż tak bardzo, a to ma bardzo, bardzo.
Ale ten, którego masz, chyba mi się bardziej podoba.
Mi też. Dlatego właśnie chyba nie kupię.
Ogonek ma taki trochę jak ten lipican.
Mhm.
Cholera jasna. <laughs>
Kurde, no nie. No nie. Znaczy mój też...
Takie byłyśmy... <laughs> Takie...
No, mój też ma taki ogonek jak Lipican. To bardziej Lipican ma jak Anglik.
No.
No nie, no jeżeli już to Morgan mi się chyba najbardziej podobał.
No właśnie, mi też się Morgan najbardziej podobał.
A co, kupujesz?
A chodź tam jeszcze raz do niego.
Dobra, to co, typamy się? Nie, bo ja muszę pojechać przez wzgórze Nilmera.
Ale tu gdzieś jest przyczepka.
Mhm.
To, bo ja tędy nie jeżdżę nigdy.
<laughs> Czekaj, bo ja źle pojechałam.
<laughs>
Tutaj trzeba pojechać.
Widzę. Tu do góry chyba. O nie.
No tak. Tutaj tu po lewej będzie.
A, tak. Ale stąd i tak nie... No właśnie.
No to wzgórze Nilmera, trzeba tutaj zupełnie przed mostem. Przy moście, sorry.
Ej.
Zaraz przy moście. No to możesz do murla tepnąć, no ja nie mogę.
Dobra. Czekam, pojeżdżę z tobą.
Ja nie mogę się tepnąć. No i od wzgórza Nilmera pojedziemy sobie do Jodłowego Gaju.
Ale pieszo?
No nie.
No.
Wzgórzem Nilmera, tą przyczepką do Jodłowego Gaju. Ej, ale ogólnie kurde, myślę, że ten Anglik będzie taki bardziej delikatny.
No właśnie. A jego tak zrobili tak chamsko, hardkorowo, no.
Tak mocno, mocno, mocno. Kurtka wdecha.
Ten Morgan jest najładniejszy.
O, co tak nic nie masz zakrętów? Chodź dalej już. Czekałaś na mnie?
No czekałam, czekałam.
No to chodź. Ale mam trochę lagów, bo mi tak myszka dobrze chodzi, że ja tylko delikatnie tą myszką kręcę, ono mi tak zium <laughs> na oko.
<laughs>
Kurczę, no trochę jestem zawiedziona, że ten Anglik jest tak bardzo, no.
Tam ktoś tam na tym Islandzie jechał. A ty masz w ogóle tu Islanda?
Mam białego.
O,
No, mam do niego biały zestaw.
o, wyglądasz jak kulka śniegu.
No, ej. No. Jodłowy gaj. Gajowy jej.
Jezu, gaj, no.
Gajowy jej.
Jejowy jej.
No.
Kurczę, no.
I teraz, no właśnie, mam teraz dylemat.
Co, Island czy Morgan?
Nie, Island nie. Raczej myślę nad Anglikiem. Albo nad tym, co ty masz, albo
To weź tego, co ja mam. Ale ten Morgan jest bardzo ładny.
ten Morgan. No właśnie wiem. <laughs>
Powiesz, to jest taki problem, że ja na nim nie będę jeździć. Jestem. Kurde, ładny jest ten Morgan.
No jest śliczny.
Ładny jest ten Morgan. No ja nie wezmę żadnego konia.
O,
No nie wezmę żadnego konia. Kurczę blade. Ale są takie ładne. <laughs>
no on jest śliczny. Tylko czemu akurat takie oczy niebieskie?
Oczy ma trochę creepy. <laughs>
No.
Powiem ci, że kolorystycznie chyba mi się bardziej podoba Island, ale no to jest Island, tak?
Troszeczkę.
Więc jakby kolorystycznie Island jakoś bardziej mi się podoba ta grzywa, co ma taką fajną ombrę, wiesz o co chodzi.
Ja pewnie i tak się skuszę na to, żeby go kupić.
No nie wiem, a będziesz go trenować?
No właśnie.
<laughs> Bo wiesz, możemy w sumie, no ale to w sumie też na Lilian to nie bardzo, żebyśmy trenowały te konie, bo na Lilian no to wiadomo, że nie mam wszystkich tych, nie? Mi się podoba jeszcze ten Morgan, tylko gdyby on nie miał siwej grzywy. To mi się podoba. Jest bardzo ładny.
No mam go.
Tak? No, widzisz, on mi się podoba, tylko żeby on nie miał siwej grzywy. Jakoś tak ta siwa to mi nie pasuje. Gdyby miał beżową taką, wiesz, kremową, o. Myślę, że byłoby mu ładniej.
Albo w ogóle, żeby miał ciemną grzywę.
No, no, no. No i co, bierzesz tego konia?
To był mój pierwszy w ogóle kupiony koń.
No, widzisz.
Ten obok.
No, widzisz.
Z nową animacją. Ten Morganik.
Też on jest ładny, też mi się podoba. Jest.
Ten obok, nie?
No, też jest ładny.
No.
Też jest fajny. Szkoda, że można koniom kolorować grzywy na właśnie jakąś taką izabelowatą i tak dalej, i tak dalej.
No, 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 no.
No i co, bierzesz tego Morgana?
Zauważ, że on ma trochę malowanie jak ten Arab, który stoi tutaj obok.
Tutaj ten.
No.
Tutaj ten. No trochę ma.
Chodzi mi o buźkę i oczy przyciemniane.
No i ale ogólnie tutaj na brzuszku, tam gdzie masz siodło, też ma ten bardziej ten deresz widoczny i też ma te łatki takie, no trochę ma. Podobne.
No, no. Szkoda, że właśnie ten Anglik nie jest w tym stylu zrobiony, bo sama bym go kupiła.
Kurde, no Anglik ma taką sznupkę bardzo taką dziwną, no. Taką bardzo, bardzo dziwną zrobioną ma, kurde. No i teraz co robimy? Bo tak zamulamy trochę na tym nagraniu.
<laughs>
<laughs>
No zamulamy, zamulamy. Nie, dobra, ja na razie się nie zdecyduję. Chodź zobaczymy, co mają w plazie.
Ja, New York City plaża, no dobra. Plaża, plaża.
Ja na razie się zawstrzymam, bo sama nie wiem, podoba mi się bardzo, ale z tym trenowaniem koni też tak różnie.
No ja nie mam z tym problemu, no.
No i ma być też... I ma być jeszcze przecież ta nowa rasa w tym roku.
A jaka? Nie wiesz?
Jeszcze nie, jeszcze jedna podobno ma być.
Ciekawe. To ja bym...
No a tam oczywiście Haflingery.
A, ja bym chciała Haflingera! <laughs> Albo jakiegoś konika polskiego.
Wiem.
Na przykład, nie? Żeby były... Też będą szare, nie? Ale takie... Chciałabym, żeby też była jakaś polska rasa. Coś się długo ładuje.
Myślisz, że...
No.
Dlaczego ja tutaj jadę?
Nie wiem, ale ja się coś długo ładuję strasznie. A ja bym chciała, żeby była polska rasa w SSO.
Ej, ale coś tobie powiem. Na tym Angliku to bardzo ładnie wygląda sprzęt.
Jaki sprzęt?
No chodź tu. No co pojechał?
Ale gdzie? Który? No pojechałam.
No, a tu dziewczyna stoi właśnie.
A, what the fuck?
Szybko!
No już idę, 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 idę. Gdzie stoi?
No tu.
O ja.
No.
No na szaro można się było... Ale kurwa, ta śnupa jest taka... <gasps> Co? <laughs>
Uuu. Wybaczcie, że ja mam taki głos jeszcze, ale ja jestem cały czas chora.
Tak, zmień temat, masz rację, zmień temat.
<laughs>
Kurde, no ładny jest ten Anglik, no. W sumie tylko ta śnupka jest taka dziwna, nie?
W sumie, wiesz co, powiem tobie tak. Nie przeszkadzałoby mi to i prędzej chyba bym wzięła tego Anglika niż Morgana.
No, wiesz, powiem ci, że też mi nie przeszkadzałoby mi to. Zresztą, jak się przyjrzysz, mój też ma taką śnupkę przebarwioną, widzisz to, nie?
No, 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 no.
No i co bierzemy?
A, nie wiem.
<laughs> Ej, zauważyłaś, on ma na przednich kopytach. Nie wiem, jak ma mój. Mój też ma takie, ale bardziej takie neutralne. Na przednich kopytach ma takie białe, jakby miał z krosu posmarowane tą maścią taką, wiesz, albo jakąś pianą miał.
Pokaż, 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 pokaż.
No, widzisz?
Oni mają taką maść. A ma.
No widzisz to jakby, ty, kurde, no bo brązowy tak nie masz bardzo.
Faktycznie.
A ten biały...
Pokaż to.
Ja pierdzielę.
No trochę ma, ale nie aż tak bardzo.
Nie aż tak, nie? A to jakby miał jakąś maścią posmarowane tą na krosie. Tą maścią czy...
Ale on ogólnie bardzo ładnie wygląda.
No, powiem szczerze, że jest bardzo ładny. Mogę zdjęcie?
Poczekaj, bo ktoś...
Ej, ładnie wygląda, pan szczerze, nawet mi się podoba.
No właśnie. Właśnie.
Jeszcze tym bardziej jakbym mu zmieniła grzywę, bo bym mu zmieniła grzywę.
Też bym mu zmieniła grzywę.
To myślę, żeby był jeszcze ładniejszy, wiesz? I ten ogon ma taki fajny właśnie, też tą ombrę taką. Kurde, no!
<laughs> I co teraz? Ja nie wiem sama, ale tak albo nie, ale tak, ale on jest ładny.
Ale to by był mój piąty Anglik!
No i co z tego? <laughs> Wcale się nie namawiam. <laughs>
Piąty Anglik i pewnie miałabym go w stajni i by sobie tak po prostu stał. <laughs> I co, ale myślisz, że ten brązowy zestaw z tym niebieskim to by pasował do tego Anglika?
Nie wiem, chodź zobaczymy najpierw, co jest w tej plazie i wtedy jeszcze pomyślimy.
No dobra. No nie wiem, czy by brązowy zestaw pasował z tym niebieskim.
Najwyżej kupimy
Wątpię.
Raczej nie.
No, a co, ja mam nowy zestaw i co? No i co?
No i co? No i co?
No i co? I co, nowy może mam kupić?
No to byś miała jeszcze nowe. No tak.
No ten no pewnie. No ten no jedzie akurat idealnie. No ta, no pewnie. No nie wiem, co bym miała kupić sobie nowego, no co?
Ale okej, tutaj jakiś taki
Hmm?
hejt. Myślałam, że to jestem ja, ale to ktoś inny.
O tym mogę tylko... Aha, okej. No to nie ogarniam. Chodź, bo jest autobus.
Dobrze.
Jedziemy! <clears throat> Autostopem. No nie wiem, ale nie mam pomysłu na zestaw do niego, wiesz?
Totalnie siwo-czarny albo siwo-biały i białe obi.
No właśnie, jakiś taki...
No on by wyglądał ładnie.
Ja mam owijki białe, ja mam owijki.
Ja wiem.
Mam owijki białe, mam coś szarego, bym miała coś, miałabym koszulkę białą.
Idziesz już? Najpierw chodź do ciuchów.
No chodźmy. Siups. Kurde, jesteś? Jesteś, dobra. Nie, nie jesteś.
No jestem.
No dobra, jesteś.
Jestem, weszłam już. Okej, o, są białe, brązowe bryczesy. Zobacz, a ostatnio mówiłam, że nie mam spodni.
Które? Pierwsze? Pierwsze?
Nie, czwarte. Znaczy pierwsze na dole.
Czekaj, bo muszę inną kamerkę sobie wziąć. Tą chcę bardziej. No są jakieś takie szaro-brązowe. Ale z takim krótkim lejem.
Tak, na kolana tylko.
Mhm. No widzisz. Z paseczkiem ładne. O, kurteczka fajna, beżowa.
Ale widzisz, to znowu brązy. Mhm. Ale w ogóle brąz znowu. A teraz jak my byśmy chciały ten...
No znowu są brązy.
<laughs>
Znowu są brązy. No, a może jakiś właśnie byśmy ubrały się jakiś granatowo coś, co?
Czekaj moment, zróbmy cięcie na moment, okej? Ja muszę iść ogarnąć płuca.
No dobra. Okej. Okej, jesteśmy z powrotem.
Tak, wybaczcie, to moja choroba cały czas się udziela, jak coś, <laughs> to nie Eliien.
Te rękawiczki. <laughs> No, zdarza się, zdarza się. Te rękawiczki są ogólnie, by się przydały by mi do tej, słuchaj, tej bluzeczki brązowo-niebieskiej. Ładnie wyglądają.
Mi też by się przydały do tego sweterka, który mam.
No i ogólnie ten kapelusz by też pasował do tych...
Tylko że, tak, pasowałby mi, tylko że właśnie ja teraz nie wiem, co robić, bo...
No kurde. No mi też. Bo Anglik.
No właśnie, bo jak Anglik, to wtedy nie ten strój.
Inny zestaw, no. Idziemy dalej, nie?
No,
Idziemy na górę do koni, czy... Nie, tu do koni, sorry.
tu do koni. Tam nic nie będzie raczej.
Nie, nie będzie nic. Tutaj też nic nie będzie. <laughs> Prawdopodobnie nic nie będzie, no ale...
A może?
A może się pomylimy. A może, ale wątpię.
Może.
Chwila prawdy, ja zawsze mówię. Co ty? Nic nie ma.
Ale ten... A, kurde. Ten czaprak, który jest tutaj, piękny czaprak, letnia noc.
O kurczę. Mhm. Mm.
Pasiłby.
Który to jest? A ten, nie, tak, ten, no. Kurde, no widzisz, bo ja bym chciała kupić podobne, wiesz, jakiś ekwipunek, co ma Lilian.
No, ten czaprak letnia noc i to siodło tam też jest chyba letnia noc, tylko to jest westernowe, no ale dobra, pomijmy ten fakt.
Ale ja bym wzięła inne siodło.
No właśnie, też bym wzięła inne siodło.
No, ale ten czaprak i ogłowie ogólnie od tego zestawu. <laughs>
O głowie, pokaż się o głowie. Mhm. Mhm. Ale to kosztuje. 100 starcoinsów kosztuje o głowie. Chryste, panie.
I 31 czaprak.
Czaprak. Ale 100 starcoinsów o głowie? Ludzie, kurde, powściekali się.
Dobra, to już było, czyli tutaj nic nie mamy.
Nie ma.
Lecisz do góry czy nie?
Nie, nie ma sensu. Pytanie tylko, czy lecimy coś kupować tym koniom, te konie, czy co?
Nie wiem. <laughs> Ty lecisz czy nie lecisz?
Nie wiem, to już to rozłączmy się, jak podejmiemy decyzję. <laughs>
<laughs>
To będziemy się łączyć, czy chcemy, czy nie chcemy, co?
No dobra, to utniemy filmik znowu.
No to utniemy znowu, tak.
Tak, i w razie jak się zdecydujemy, to wtedy.
Dobra, to wrzucimy.
No, okej.
No to do później.
Okej, jesteśmy już po małym cięciu i długich rozmyślaniach, ale jednak zdecydowałyśmy, że ja mam za dużo koni do trenowania, a Eliien na tym koncie nie ma sprzętu do niego, a ten jest nowy i nie chce zmieniać.
A jeszcze mam nowa rasa, a jeszcze ja mam tego ukochanego konia, na którym właśnie siedzę i mam jeszcze kasztanka i Sebastian dzwoni.
Tak.
Tak. Więc zrobimy inną rzecz i Attaccama potowarzyszy mi w pewnym działaniu, ale to dowiecie się już za jakiś czas.
Tak. Tak, za jakiś czas. Także ten odcinek na razie będziemy kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobał.
Dokładnie.
Piszcie koniecznie, czy Wam się podobają te nowe konie, nowe maści.
Które Wam się podobają? Czy kupiliście te konie?
Tak.
Czy macie do nich jakiś fajny sprzęt?
Tak. I w czym Wam się najbardziej takie konie podobają? Bo my, szczerze mówiąc, mielibyśmy problem, żeby sprzęt do nich dobrać.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tak.
Dobra. No i oczywiście łapki w górę mile, mile widziane.
I komentarze, i pamiętajcie o subskrypcjach, żeby być na bieżąco.
Dokładnie. I żeby tam ten dzwoneczek odznaczyć koniecznie, bo nie wiadomo potem, wiecie, subskrybujecie, a was nie ma, bo nie macie dzwoneczka zaznaczonego.
Dziękujemy za
Tam jest taki dzwoneczek.
I nie będzie powiadomień. Tak.
Dokładnie. No.
Dobrze.
Dobra.
No, to pozdrawiam Was cieplutko, do następnego i cześć!
Bye!
Bye!
Pa, pa!
<laughs>